Edward Rydz-Śmigły był marszałkiem Polski, a zarazem naczelnym wodzem Wojska Polskiego. siedemnastego września tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku ucieka z Polski do Rumunii ze względu na agresję ze strony Sowietów. Do dnia dzisiejszego jest obarczany za klęskę kampanii wrześniowej. Ale co by było, gdyby nie uciekł do Rumunii i przejął władzę w drugiej Rzeczypospolitej? Przekonajmy się. Witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale z gry Hearts of Iron cztery. Pomysłodawcą tego odcinka jest ten oto użytkownik, a jeżeli chciałbyś się tu znaleźć, napisz komentarz z pomysłem na następny film. A więc jestem już na Polsce i w dzisiejszej rozgrywce pójdziemy trochę historycznie i wybierzemy sanację. Aczkolwiek zamiast umocnić rządy Mościckiego postawimy na Edwarda Rydza-Śmigłego. I rozpoczniemy oczywiście od dokończenia Konstytucji Kwietniowej. Wybierzemy sobie także podstawowe badania, niech to będzie inżynieria elektroniczna, produkcja oraz budowa. Postawmy też kilka fabryk cywilnych i dobrze by było, gdyby budowały się na infrastrukturze przynajmniej sześćdziesiąt procent. Moja produkcja przedstawia się w sposób następujący i postawimy na samoloty oraz artylerię. A gdy wszystko zostało już ogarnięte, pora w końcu rozpocząć rozgrywkę. Pierwszy cel został wykonany i rozpoczynamy od razu polski militaryzm. Wybierzmy sobie także na dowódcę pana Sosnkowskiego, bo na pewno przyda nam się doświadczenie armii. A im wcześniej będziemy je zbierać, tym lepiej. Wypadałoby teraz konsolidować rządy sanacji i tak też zrobię. I tak przy okazji odpaliły nam się wydarzenia dotyczące irytacji prawicy oraz lewicy, a wykonując te cele możemy decydować o ich poziomie. I szczerze mówiąc, na samym początku zrobię sanację lewicową, żeby jak najszybciej zdobyć ten duch narodowy. W międzyczasie wrzucimy sobie częściową mobilizację, żeby powoli pobudzać nasz przemysł. Wybiorę sobie także teoretyka armii, którym zostanie Rydz-Śmigły. Zrealizował mi się obecnie Legion Zasłużonych i przejdę od razu do drzewka gospodarczego i wykonam plan czteroletni. A to wszystko po to, żeby usunąć zagrożenie strajkiem chłopskim. Żeby w naszym kraju nie wybuchła domówka, musimy aktualnie zmarginalizować prawicę. Reforma rolna gotowa i pora po niej zrobić zamek, żeby ustabilizować sytuację w naszym kraju. A po nim już bez żadnego większego problemu możemy zrobić drugą osobę w państwie. I w ten oto sposób pozostało nam jedynie balansować nad irytacją sanacji lewicowej. A i żeby nie było, porobimy sobie jeszcze te cele sanacji prawicowej. I dopiero teraz, gdy już mam to wszystko gotowe, przejdę do zwycięstwa O Z N U. A w tym wydarzeniu zaproszę falangę do rządu i za jej sprawą wrzucę gospodarkę wojenną. Więc gdy cele polityczne zostały mniej więcej ogarnięte, dobrze by było teraz zająć się gospodarką. Pojawiło nam się wydarzenie, gdzie anektujemy Zaolzie, jest to dobra informacja, ale niestety zbliża nas do wojny. Zawczasu stwórzmy jeszcze agencję wywiadowczą, bo na pewno nam się przyda. Kilka celów gospodarczych zostało właśnie wykonanych i wrócę teraz do polityki i spróbuję zaanektować Litwę, więc robimy polski rewanżyzm. Niemcy prawdopodobnie za chwilę zażądają Gdańska i obecnie mam lekką zagwozdkę, czy im to oddawać, czy nie. Ostateczną decyzję podejmę, kiedy wyślą mi ultimatum. Żądanie aneksji Litwy się wykonało i w tym momencie Rzeczypospolita się odrodziła. Co ciekawe, dostaliśmy ich dywizję, ale nie dostaliśmy korów na ich prowincję. Wyślijmy też od razu ultimatum do państw bałtyckich i mam nadzieję, że Łotwa oraz Estonia się zgodzą. Gdańsk albo wojna i niestety nie mamy wyboru i musimy to oddać, bo na te konsekwencje nie jesteśmy gotowi. Musimy najpierw ogarnąć kilka spraw związanych z naszą armią. A tak przy okazji Związek Radziecki uzasadnia na nas cel, ale na całe szczęście będzie dopiero za dwieście dni. Ultimatum dla państw bałtyckich właśnie się zrealizowało i Łotwa oraz Estonia zgadzają się na nasze warunki.
I z nich pozyskaliśmy kolejne dziewiętnaście dywizji. I tak szczerze mówiąc, zamienię to wszystko na mój szablon piechoty, który wygląda w ten oto sposób i postawimy na piechotę o rozpiętości dwadzieścia jeden z następującymi kompaniami wsparcia. Musimy się teraz dobrze przygotować na wojnę z Sowietami, ale powinno pójść po naszej myśli. Ustawię też na wszelki wypadek dywizje, które będą broniły mi wybrzeże, gdyby Sowieci chcieli się zdesantować. A po celach politycznych przejdę do wojskowych i rozpocznę przygotowania do kolejnej wojny. Z drugiej strony rozpoczniemy również przygotowania kolaborującego rządu w Związku Radzieckim. A tutaj wypadałoby zrobić plany dla wschodu i tak też zrobię. No i wreszcie musiało to nastąpić i Stalin wypowiada nam wojnę. Ale jak tak patrzę, naprawdę dobrze się trzymamy i nie ma tragedii. Nasze armie są bardzo dobrze wyposażone i gotowe do walki. Ale sam Związek Radziecki jakoś nie garnie się do ofensywy. I teraz nie mam pojęcia, czy rozpocząć ofensywę, czy jeszcze czekać. Aczkolwiek jakieś mini ataki oni przeprowadzają i ja bym jeszcze poczekał. Pierwsza misja gotowa i rozpoczynamy od razu kolejną. A jak tak zauważyłem, ustawienie dywizji w portach było strzałem w dziesiątkę, ponieważ Armia Czerwona po raz kolejny się desantuje. I teraz chociaż nie stanowi dla nas jakiegoś większego problemu. Co ciekawe, w tysiąc dziewięćset czterdziestym roku mamy już wybadaną całą doktrynę przewagi ogniowej, a na samym froncie idzie nam naprawdę dobrze i statystyki mówią same za siebie. Armia Czerwona cały czas wali głową w mur i nie potrafi przebić naszej obrony. A druga misja się już wykonała i rozpoczynamy ostatnią. I to jest też chyba najlepsza chwila na rozpoczęcie ofensywy. No i na jej skutek całkowicie miażdżymy armię sowiecką. Udało nam się nawet ich okrążyć pod Odessą i za chwilę to wszystko dobijemy. I w tych dwóch kotłach znajduje się około trzydziestu dywizji. Dosłownie nie spodziewałem się, że to nam tak łatwo pójdzie i za chwilę będziemy zdobywać Leningrad, ale wydaje mi się, że dobrą decyzją byłoby wyłączenie planu i poczekanie, aż nasze dywizje się przeorganizują oraz uzupełnią wyposażenie. Trzecia misja kolaborującego rządu została właśnie wykonana i obecnie mamy sto procent kolaboracji w Związku Radzieckim, więc jest to najlepszy moment na wznowienie ofensywy. Jak tak dalej będziemy bardzo szybko posuwać się do przodu, to za chwilę będę wchodził do Moskwy. Krym został zajęty przez wojsko polskie, tak samo jak Leningrad. I stolica Rosji już ponownie jest Polska. Ruszmy jeszcze z ofensywą na Stalingrad i prawdopodobnie za chwilę go zdobędziemy. Tak też się stało i mamy konferencję pokojową, w której zaanektuję wszystko ze względu na naszą kolaborację. A teraz pozostało mi ruszyć na Niemcy, więc będę powoli się na to przygotowywał. Doszkolimy sobie sporo dywizji, bo na pewno nam się przydadzą. I śmiesznie by było, gdybyśmy popsuli szyki Niemcom i stwórzmy Międzymorze, do którego Rumunia powinna dołączyć. I jak to się wydarzy, to znacznie mi skróci linię frontu. Rozpocznę już uzasadnienie celu na Bułgarię, żeby ominąć Pakt Trzech, bo naprawdę nie mam ochoty walczyć z Japonią. Rumunia zgodnie z moim przewidywaniem dołączyła do mojej frakcji, aczkolwiek nie mam zamiaru dołączać do ich wojny. Cel na Bułgarię gotowy i wypowiadamy im wojnę. Wszystkie kraje osi dołączyły do niej, więc ustawię jeden wspólny front. O dziwo Niemcy nas aktualnie nie atakują, ale my spróbujmy przeprowadzić ofensywę na Olsztyn. Powoli udaje nam się wchodzić na niemieckie prowincje i prawdopodobnie za chwilę zdobędziemy Królewiec. Niemcy w końcu zaatakowali, pora się obronić. Udało nam się ogarnąć sytuację, a ja teraz odpalę plan, bo mamy naprawdę sporo wyposażenia oraz manpowera. I na razie bardzo dobrze sobie radzimy z armią wroga.
Królewiec zdobyty. Tak samo udało nam się odzyskać Gdynię oraz Gdańsk, a wraz z tym osiągnięciem okrążyć trzydzieści dywizji niemieckich. Berlin upada i Niemcy chylą się ku upadkowi. Słowacja już kapituluje, a z nią także Węgry. I Niemcy również dołączają do tej trójki. I naszym ostatnim przeciwnikiem są Włosi, ale na całe szczęście nie będziemy musieli wchodzić na Sycylię, ponieważ Brytyjczycy ją zdobyli. Benito Mussolini został usunięty i prawdopodobnie za chwilę wybuchnie domówka. I tak też się stało, a Republika del Sud została naszą marionetką. Same Włochy z tego powodu skapitulowały i pozostało nam pokonać Bułgarię, która w tym momencie skapitulowała i spowodowała nam konferencję pokojową. I widzimy się klasycznie po jej zakończeniu. No i w ten oto sposób przedstawia się nowy ład Europy. I szczerze mówiąc, to by było na tyle z tego odcinka. Jako Polska Rydza Śmigłego pokonaliśmy Niemców oraz Sowietów, a zarazem staliśmy się potęgą światową. Jeżeli ta kampania wam się spodobała, zostawcie lajka oraz suba. A ja wam dziękuję za oglądanie. Cześć!